Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Siemanko, z tej strony Blast Minecraft, a dzisiaj mamy kolejny odcinek z Minecraft Życie. Dawno nie było odcinka, bo... Um, no. Dużo się działo między odcinkami. Mniej więcej to, że tutaj już nie mamy schodów. Ani nie ma już tu zejścia na dół. Są skręte schody, to mi długo zajęło. No. Do góry też są, więc no, tam się dużo nie zmieniło. Co prawda. Ym, co nowego? Aha. Ogólnie nowego mieszkańca mamy. Jak widzicie po tym kwarcowym moście. Nowy most, tego mostu nie było. Mamy no, nowego mieszkańca, a raczej mieszkańczynkę. Ogólnie to jest druga dziewczyna na naszej, naszym serwerze. Ma na imię Bolka. Jest dziewczyną, no bo ma na imię, nie, jejku, nie. Zrąbałem to, naprawdę. Ma na imię Bolcia, a ona jest dziewczyną Bolka. Jest od Bolka trochę starsza i jak widzicie ma tutaj takie, no, poprosiła mnie, jak budowałam jej dom, żebym jej zrobił. Oczywiście tam jest buda ich, jej psów. Dzisiaj naprawdę nie mogę, <laughs> nie psów, Jezu, kotów. Dzisiaj naprawdę mam jakiś problem z wymową. Ale to nie tylko to, że mamy nowego mieszkańca. Wiele się zmieniło, dlatego nie było tak długo odcinka, bo między odcinkami naprawdę dużo się... Nowa po prostu platforma i tam jest głowa nowej mieszkańcy. No. I jak widzicie, schody są teraz tutaj. To jest jakby tunel, bo przedtem były tu. Mamy nowiutkie schody do góry. I jak widzicie, zrobiłem drogę. Nie chcę wam pokazywać, co jest. I voila! Nak, tak, tak, tak. Nowy zamek już nie jest takie coś nie już bardziej potrzebne, nie jak spożywczak, kościół czy miejsce do listów. Zapomniałem, jak się nazywa, naprawdę przypał. No, jak widzicie, jest No, brama. Szkoła, szkoła, szkoła. Bardzo się zmieniła. Bardzo. Naprawdę. Jak widzicie. Naprawdę. Kręte schody tu. Zaraz pokażę u góry. Ale nowe oczywiście ognisko. Kuchnia w innym miejscu. Magazyn z książkami i wszystkim takim. Ale miałem naprawdę... Burmistrz miał trochę wtopy, bo na naszym życiu nie wyłączył Fireticka i cała szkoła prawie poszła w płomieniach. No. Tutaj mamy działające tym szafki, bo przedtem były taka cała linia niedziałających szafek, ale teraz zmienienie. Jest dyrektor. Pan dyrektor, no, oczywiście. Są nauczyciele, więcej tego, nie wiem dlaczego ten nauczyciel dabuje. Śmiesznie. Yy. I idziemy dalej. W ogóle tutaj trochę się zmieniło. Jak widzicie, już tam nie ma schodów. I tutaj jest, no, takie coś. Balkonów już nikt nie ma praktycznie. No. No i tak to wygląda. Oczywiście mm, nie tylko tyle, bo jak widzicie mamy tutaj kolejną dróżkę prowadzącą do przedszkola. Tak, kolorowe przedszkole dla małych. Mniej więcej dla Natalki i dla Bol i dla ten, no mniejszych jeszcze. Na razie tylko Natalka jest. Mm. No. Co mam jeszcze do powiedzenia? Co się jeszcze zmieniło? Zobaczycie za chwilę. Ym, naprawdę niedużo się zmieniło. No ale dla mnie to naprawdę duży postęp. To zamierzam trochę zmienić, żeby nie wyglądało to jak kupa.
Ogólnie nie mogę wam jeszcze zdradzić. Ale jak zobaczycie, idziemy na dół. Patrzę w dół, żebyście mieli zaskoczenie. Trzy, dwa, jeden. Pyk! Większy hotel! Tak. Mniej więcej mamy kręte schody, więcej miejsca w pokojach. No i tak, takie samo, co, no, prosto do samej góry. Tutaj mamy podwójne ściany, żeby nikt się nie przedostał. Żaden złodziej nie przejdzie. Jest dobrze. Jest nawet git. Um, tak. Między odcinkiem jakby to ująć. Ja i Bolcia to zostaliśmy włożeni do więzienia i było trochę przemeblowanka i wypuścili nas, ale zapomnieli zamknąć krat za sobą i dlatego jest tak. Tutaj wciąż nie ma drzwi. Tam też. Nie, tu są, ale otwarte. Nie wiem. Okej, ja, ja gościa tutaj zostawię. Mm, nie, co jeszcze? No tyle. Jak na razie to tyle. Piszcie w komentarzach, co moglibyśmy ulepszyć następnie. Um, ja myślę, że w alejce do ulepszenia by był po pierwsze, no nie wiem, bank chyba, bank, bank. Nie, nie, nie byłem jeszcze w Netherze w tej serii, ale tam też jest trochę pobudowany. Nie wiem, czy pokazywałem wam kres End, ale jak widzicie, w Netherze jest takie małe miejsce na miastowe sprawy, nie? Tutaj mamy takie i otwarte do prawdziwej otchłani. Dużo kwarcu. Ja chcę kopać. No.
No i to by było na tyle. Ja, to, to już jest stare, to jest nie, nieulepszone. Yy, nie wiem, czy wam pokazałem end, ale już idziemy. Mamy takie coś, żeby wejść do endu. Nie pamiętam naprawdę, czy wam to pokazywałem, czy nie. Piszcie w komentarzach, czy, was, czy wam to pokazywałem. Tutaj mamy miejsce do enchantu. Farmy z, nasz, z prawdziwego świata i z Netheru, z Endu, czyli tam, gdzie jesteśmy. I no, zwierzęta. Tutaj były ryby, ale jak widzicie, wszyscy, wszystkie poumierały, zostały tylko żółwie. Fajnie. <laughs> Tutaj mamy kopalnię, nie będę wam pokazywał, bo tam już nie ma co zwiedzać. I mamy takie coś tutaj. Jest mały glitch. Glitch? No glitch. Yy, dobra. I no, skakujemy i mamy napisy końcowe i się zrespiłem tu. O tym mówiłem. No właśnie, dlatego się zrespiłem, bo nie spałem. Dopóki... No dobra, skomplikowane, nie będę wam tracić czasu. Um, Okej. Okay. Um, to idźmy dalej. Ogólnie polecam kupienie tego zestawu minecraftowego Lego. Bardzo fajny zestaw ogólnie dostałem. Um, ta e, four Pixels nie sponsoruje tego odcinka. Um, ale bardzo fajny zestaw. Według mnie jedno z lepszych zestawów Lego. Um, ja wracam. Ja nie będę wam marnował czasu, wracamy do odcinka. Okej, więc nie wiem, może zostały jakieś tam diaksy, nie wiem. Może, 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 może zostało, może nie. Któż to wie. Ogólnie w tej kopalni jest dużo diaksów. Było, chociaż. No. Chyba wszystkie zostały. Je, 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 jeszcze, jeszcze. Jeszcze są, jeszcze są. Ogólnie zostało jeszcze. Myślałem, że wszystkie zostały wykopane. Ale to nie.
Też trochę kopałem z Borcią. Jak jej pokazywałem miasto poza odcinkiem też. Mm, um, ja miałem małe problemy, chciałam nagrywać, ale no nie mogłem, nie miałem jak. Ale już wszystko ok, będą odcinki regularnie co dzień albo co dwa dni. O, jak widzicie, dwadzieścia diaksów z tego muzeum. O, czekajcie. Dobra, wróciłem, bo ogólnie moja siostra przyszła z powrotem do domu. Musiałam otworzyć drzwi. Ym, tutaj też wam nie pokazywałem nigdy. A tutaj jest ogólnie zrujnowany dom przez drugą wojnę światową. No, masakra teraz jest z tego domu. Jeszcze pamiętam, jak to było całe. Mój kolega w nim mieszkał, który się wyprowadził z miasta. A, to dawno temu. Nie wiem, ja miałem lat wtedy. Z jakieś dwadzieścia lat temu miałem. No. No, z dwadzieścia lat temu sporo. Tak ogólnie w Minecrafcie wojna, druga wojna światowa była dwadzieścia lat temu. <laughs> Żartuję. dwadzieścia lat temu się wyprowadził kolega. <laughs> Wojna światowa druga była, była z jakieś... Mm, nie, no to dziesięć lat po wyprowadzeniu mojego kumpla. Najmniejsze drzewo i najwyższe, sięgające do księżyca samego. Aha, tutaj mamy każdy kolor terakoty do wybrania. Diaksy, bedrock, pyk, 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 wszystko, obsydian, pryzmaryn, pyk, pyk, glowstone, pyk, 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 to i to, zapomniałem jak to się nazywa. O, to jest zapomniałem. Mossy, Mossy Stone i złoto. No. I to ogólnie chyba na tyle, no na tyle, bo tam nie było nic. Mm. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie o lajku i sobie. Trzymajcie się i do następnego!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.